Siemanko, witajcie bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry The Escapist. E, Jest to gierka indie tworzona przez y, ludzi od Wormsów, czyli Team siedemnaście, powinniście kojarzyć. I chodzi tutaj o to, żebyśmy uciekli z więzienia. Mi się bardzo serial podobał, przynajmniej e, pierwszy sezon Skazanego na śmierć, także myślę, że to będzie taka e, powtórka z tego, także ruszamy. Będzie pełen let's play z tej gry, dopóki po prostu nam się nie uda uciec. I sobie na początku tworzymy mm, postać, no, mamy parę postaci po prostu do wyboru. Weźmiemy sobie tego pana i nazwiemy go e, Flothar. Dobra. Mm, I mamy do wyboru dwa więzienia. Jedno jest, e, z jednego jest troszeczkę trudniej uciec, z drugiego trochę łatwiej. Na początku weźmiemy sobie to łatwe więzienie, tak żeby po prostu zobaczyć, czym to się je. I dostajemy kartkę, witają nas we więzieniu, we więzieniu. Mamy tutaj o telewizor, dziękuję. Yy, zarąbisty telewizor. Mm, co my tutaj mamy w tym? Nic w sumie ciekawego, ok. Możemy wyjść? Czekajcie, która jest godzina? siódma pięćdziesiąt osiem. O ósmej jest poranny apel, także musimy wstać i iść na ten apel. Dobra, gdzie się ustawiamy? Ok, i mamy Changa, Paula, Xaviera i ktoś tam, i ktoś tam jeszcze jest z policjantów. I właśnie, co oznaczają? Tu wykrzykniki oznaczają mm, misję. Możemy sobie misję wziąć od nich, a te woreczki z pieniędzmi oznaczają, że po prostu mogą nam coś sprzedać. Tu mamy jakieś dziwne magazyny, nie, nie wiem, o co chodzi. Yy, jakieś śrubokręty, no takie rzeczy do ucieczki. Także powinno być naprawdę ciekawie. Dobra, musimy czekać mm, na koniec apelu porannego. I za każdym razem yy, dwie osoby losują, którymi, którym przeszu-, przeszukają cele, ta, cele, także trzeba uważać, żebyśmy my nie padli ofiarą tego, tego złego, złego przeszukania, bo jeżeli na przykład coś mamy mm, nielegalnego, no to wtedy mamy przesrane, bo nam to zabierają. Za chwilę w ogóle wam pokażę, na czym to wszystko tutaj... Mm, na czym to wszystko polega. Aha, będę pierwszy w stołówce, dziękuję bardzo. Zajmę sobie najlepsze miejsce. Okej. No, a, chciałem podwójną porcję. Okej, no gościu sobie nie usiądzie. E, tutaj mamy, symbolizuje kasę, nasze zdrowie, mm, na ile policjanci, powiedzmy, są nami zainteresowani, czyli na ile coś złego tam robimy, podejrzanego. I to jest zmęczenie. zero procent to oznacza, że jesteśmy wypoczęci, sto procent, że bardzo, bardzo zmęczeni i musimy iść spać. Dobra, ja już zjadłem śniadanie w sumie. Mogę, mogę już do dziesiątej pewnie śniadanie będzie. Halo? <laughs> Nie będę cię nazywał królem. Dobra. Mm, mamy po, czas tego, czas, możemy robić co chcemy po prostu, tak w skrócie. Czekajcie, wrócę tu. O, dokładnie. I możemy sobie mm, zabrać troszeczkę Troszeczkę przedmiotów, które nam się przydadzą. A do czego to za chwilę wam, za chwilę wam powiem. Wracamy do naszej celi. Nie, tutaj to nie jest nasza cela niestety. Okej, nasze cele są tam gdzieś. Mamy poranny, znaczy z rana po prostu mamy czas wolny. Czekajcie, to była moja cela? Nie wiem, która, która cela była moja już. Kurde, jestem od tego w tym więzieniu od pięciu minut, a nie wiem, gdzie ja mieszkałem. Dobra, mogę tu wejść? Powiedzmy, że, że to będzie... O, widzicie, dobra, inventory full, fajnie, fajnie. Nie, no, dokładnie, to nie jest moja cela. To chyba będzie moja, dokładnie, moja cela, fajnie. Yy, zabrałem gościowi, gościowi rzeczy, znaczy pościel zabrałem mu. I czekajcie, o widzicie, mogę wejść i tu mam e, dostęp do wentylacji. Można, jednym z, ze sposobów jest ucieczka, ucieczka przez e, właśnie wentylację. A czekajcie, jeżeli użyję tego tutaj, bo wiem, że można też mm, spróbować uciec dołem, że tak powiem. Ale niestety, wow, nie, ja nic nie chciałem spuszczać, bez przesady. Okej, weźmiemy sobie to, położymy gdzieś tu. Okej, i wentylacja i używamy... Czekajcie, czekajcie, bo spaliłem pewną rzecz. Mm, musimy najpierw się przygotować. Dajcie, na, dajcie mi pościel. Zabieramy każdemu pościel. O, inventory full. I wtedy sobie wywieszamy. Fuck, dobra, lunch. Wywieszamy sobie tutaj, żeby, żeby policja się do nas nie przysapała. Znaczy policja, strażnicy. I powinno być całkiem spoko, dobra. Ja w ogóle się nie zmęczyłem, nic nie robiłem. Dobra. Usiądę teraz tutaj. Mam nadzieję, że nikt mnie, nikt mnie za to nie zabije. Są tutaj bójki jakieś losowe. Właśnie, my, żeby zarobi, zarobić pieniądze, musimy iść do pracy. Także też za chwilę sobie będę próbował coś tam ogarnąć. Crafting note, o to by mi się przydało. Dobra, mogę stąd wyjść już. Czekajcie, mogę wyjść? O, dokładnie, widzicie, dziesięć procent już mam. Chciałem właśnie wam pokazać, na czym to polega. Okej, okay. Do trzynastej pewnie będzie, o. Widzicie, i muszę wykonać swoją robotę. Ale że ja roboty nie mam, to najpierw muszę, muszę w jakiś sposób ją sobie ogarnąć. Ja nie chcę, nie chcę tutaj do tej roboty. Ja pierdzielę. Dobra, brudne ubrania mamy. Mm, szóstka. Bierzemy. Okej. Już? Dziękuję bardzo. I teraz... O, i właśnie na, na tym polega mniej więcej moja robota. Jest naprawdę najlepszą pracą na świecie. A mogę po dwie wrzucać? O, mogę, nice. Dobra. Yy, dalej. Okej, musimy po prostu wykonać robotę i za to będziemy yy, dostawali jakieś tam wynagrodzenie, nie? Czyli całkiem, całkiem spoko. Yy, Im szybciej po prostu się... No dalej. Im szybciej się wyrobimy z tym, no to tym więcej czasu, czasu wolnego będziemy mieli. No na początku będzie to szło dosyć topornie. Później jeżeli... Wow! O, tam mogłem wejść na to. Dobra, dobra. Trzeba będzie pamiętać.
Mm, tutaj to... Mógłbym te noże plastikowe e, powyrzucać, ale no po co, skoro, skoro na razie, na razie całkiem mi to wychodzi. Tak, tak, pracuję, pracuję, jak widzisz, panie. Panie, panie. Dobra. Mm, lecimy tak, tak. No, dalej wrzucaj to pranie. Kurde, jakieś dziwne te ubrania. No dobra, tu się wyprało? Nie, nie wyprało się. Aha. Dobra, to to mogę... Kurde, to wyrzuć to na ziemię. Wyrzuć to. Dalej, wrzuć to i później ktoś to odbierze inny. O, i dostałem czterdzieści dolarów. I teraz, i teraz w sumie y, nic nie muszę tutaj robić. To jest podobno najprostsza praca. Jest jeszcze praca chyba listonosza, z tego co wiem. Jest trochę tych, y, tych robót. O, u tego pana, z tego co wiem. No, mogę z tobą porozmawiać, ziomeczku? Chyba nie mogę z tobą porozmawiać. Dobra, będziesz coś chciał. Tu ni-, niczego ci nie załatwię. Ale dobra. Mm, apel, apel popołudniowy? Gdzie ja teraz? Aha, siłownia, dobra. Yy, weźmiemy sobie tu i Q E naciskamy i po prostu to jest każde podniesienie. To jest całkiem spoko. I trenujemy swoją siłę. Oczywiście rośnie nam, e, zmęczenie, także później po tym, z tego co wiem, jest prysznic, tu są prysznice i będzie można właśnie ochłonąć na chwilę. Dobra, ale podnosimy, co się z nami dzieje, kurde. Dobra. Y, są trzy rodzaje bodajże treningu. Możemy biegać, zwiększamy szybkość, tutaj zwiększamy siłę i możemy jeszcze zwiększać inteligencję. Ym, każda rzecz do czegoś nam się tam przydaje. O, widzicie, i jesteśmy pod prysznicami. I możemy sobie porozmawiać. Ym, mhm. Dobra, wszystko, wszystkie questy biorę. Jak mi się uda coś zrobić, no to, no to fajnie. Mm, dobra, zmęczenie opada. Czy ja mogę sobie jeszcze tutaj... O, widzicie, ja, ja tak bardzo chcę trenować, że no nie mogę się powstrzymać i... A, dobra, okej. Dobra, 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 już się kąpię razem z innymi. O, siemanko, brodaczu. O, cześć dziadku. Dobra, siedemnaście, zmęczenie, zmęczenie opada jak co innego. I możemy już chyba za chwilę wychodzić. Czekajcie, pewnie godzinę mam. Godzina na prysznic. Kto to widział? <laughs> Okej, już o mydłach gadają, wiadomo jak to we więzieniu. Eee, okej. I teraz mamy kolację, także tak wygląda typowy dzień we więzieniu, a my oczywiście będziemy starali się stąd uciec. Jeżeli macie jakieś pomysły, e, w jaki sposób mogę uciec, to znaczy jakiego, jakiego sposobu użyć, bo jest tu pa-, tych parę sposobów na ucieczkę, możecie oczywiście pisać w komentarzu, na przykład Flothar, zrób to i to, albo, albo to i to. Dobra, no ale niech, e, niech jedzą, a ja... Wow, sorry ziomek, ja chciałem z tobą porozmawiać. Mm, book, okej, chciałbyś książkę. A ty co, co byś chciał? Tak. No nie, ja nie, nie chcę cię wywalać, murzynie. Um, mhm. Dobra, zegarek.
Który Xavier, tak? A ty jesteś Xavier, z tego co wiem. Siemano. Okej. I mamy mm, czas wieczorem taki, taki na wykorzystanie. Robimy co chcemy. I okej, ja muszę ukraść parę pościeli, tylko muszę poczekać na pana policjanta. Okej, dziękuję. O, fajnie, fajnie, fajnie. A nie wiem, co, co z tym telewizją. Hmm. No dobra, włączyłem telewizję. No bo, o, teraz wiem, że mogę sobie wejść na górę i mogę sobie poprzecinać tutaj wentylację. Co jest całkiem, całkiem spoko. Oczywiście jest tutaj crafting do robienia lepszych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. No, idzie to powoli, bo mam, yy, bo mam, bo mam słaby, słaby w ogóle ekwipunek, tak, że tak powiem. I w ogóle jak można się męczyć przecinając kraty? To jest dla mnie niezrozumiałe dosyć, no ale cóż. Powiedzmy, że jest. Okej. Spokojnie, trzydzieści pięć. Do oporu to musimy mieć. Mam nadzieję, że nie nawiedzą mojej tej, yy, mojego zamieszkania, <laughs> mojego, mojej celi. Kurde, zamieszkania, co ja w ogóle gadam. Dobra, może mi się uda w sumie przeciąć teraz te kraty i będę mógł sobie już yy, zobaczyć, co będzie dalej. Tutaj wiem, że to trzeba będzie też poprzecinać. To trochę mi te, też zajmie. Dalej. A w sumie mogę trójką klikać po prostu. O, i będzie o wiele szybciej. Też nie ogarnąłem. Dobra, ile to ma jeszcze? dziesięć. Dobra, czyli na dwa razy. Ale powinno, powinno mi się udać. O, pięknie. szesnaście, chociaż nie. Wyjdzie na to, że będę zmęczony. No. Szkoda. Okej, dobra, jestem tak zmęczony, że już nie mogę chodzić, dlatego powinienem szybko wskoczyć pod prysznic i to zmęczenie ze mnie magicznie odejdzie. O, a tu cały czas się pierze, znaczy w sumie już się nie pierze. Okej. Dobra, pyk, pyk, pyk. O, i to jest, to jest dobre, czekajcie. Mam chyba piętnaście minut na dotarcie na ten apel, także jeszcze chwilę mam. Dobra, lecę. Lecę, lecę. No super. Myślałem, że się spóźnię. Dobra, co my tu mamy? Mamy łom, żeby się gdzieś włamać. Yy, O, cement mam, fajnie. Jakaś lina. Mogę mu coś dać. Nie chcę ci nic dawać, ziomek. Okej, no nie świećcie tymi latarkami po oczach, dziękuję. Jest tu izolatka, jeżeli coś przeskrobiemy. Także jest naprawdę ciekawie. O, widzicie, to są przedmioty zakazane, a nie no, w, w sumie wszystkie są tutaj zakazane. Także trzeba uważać. Yy, przydałby mi się taki przecinak fajny.
Właśnie, i muszę do ludzi... Yy, kurde, mają... Yy, ludzie w celach mają ciekawe przedmioty. Będę musiał po prostu ograbić parę cel. Mam nadzieję, że nikt się, nikt się nie obrazi na mnie. A, dobra, niech oni sobie tutaj gadają, gadają, gadają. A my zobaczymy za chwilę, co będzie dalej, oczywiście. Tak odcinki będą do dwudziestu minut, tak tradycyjnie. Okej, idziemy. Światła, światła zgasły. Będzie ciekawie. Dobra. Mm, tu są moje rzeczy. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Mam pomysł. A nie, no w sumie i tak będę musiał iść spać. Ale najpierw, zanim pójdę spać, mm, przetniemy tą wentylację. O, i jestem właśnie w szybie wentylacyjnym. I teraz mogę na przykład sobie to pociachać. I to mi też trochę na pewno zajmie. Dlatego najlepiej e, sobie kupić od ludzi tutaj, albo po prostu ukraść komuś e, z celi przedmioty potrzebne. Czekajcie. Jeszcze nie muszę iść spać. Znaczy w sumie w ogóle tutaj nie muszę iść spać, ale lepiej, żebym szedł, bo wtedy mi to zmęczenie troszeczkę zmaleje. Ale jeżeli jeszcze mam chwilę, to sobie po, pociacham kraty. O, tam jest drabina. Ciekaw jestem właśnie, jak to wygląda. Okej, dobra. sto trzy, wow, to jestem bardziej zmęczony niż zmęczony. Okej, mm. Chwila, nie, nie chcę nic. Mogę, mogę do łóżka? Mogę iść do łóżka, czy nie? Daj, daj mi to. Kurde, ja chcę po prostu to przenieść. A, prawym. Okej. Ja bym tak. Eee, tak, śpi do rana i powinno być całkiem, całkiem ciekawie. I wiecie co? W tym miejscu sobie zakończymy. Będziemy grali sobie tak po jednym dniu. Jeden dzień powiedzmy trwa te dwanaście minut, także może w następnym odcinku weźmiemy sobie dwa dni. To był taki pierwszy odcinek, jeszcze za bardzo mm, nie znam wszystkich tajnik, yy, znaczy tajnik. Jakich tajnik? Boże, co ja powiedziałem? Nie znam wszystkich oczywiście rzeczy w tej grze, także będzie naprawdę ciekawa zabawa. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, możecie skomentować to. I widzimy się już za niedługo. Trzymajcie się, cześć!